Potwierdziły się doniesienia w sprawie Golców. Znienacka wielkie poruszenie. Tego nie spodziewał się chyba nikt. Bracia Golec znienacka pojawili się w popularnym wśród internautów reality show zorganizowanym przez Rezigiusza Wierzgonia. Założyciele zespołu Golec uOrkiestra wcielili się w rolę surowych jurorów. To wydarzenie wywołało wielkie poruszenie i zostało dobrze przyjęte przez fanów formatu. Bracia Łukasz i Paweł Golcowie są założycielami popularnego zespołu Golec uOrkiestra, który łączy w sobie elementy wielu gatunków muzycznych, między innymi rock, folk, pop i jazz. Grupa cieszy się niesłabnącą popularnością, a w ubiegłym roku hucznie świętowali dwudziestopięciolecie kariery artystycznej. Ich przeboje Lornetka i Słodycze zna cała Polska. To nie były plotki w sprawie Golców. Poruszenie na cały kraj. Teraz bracia Golec mogli sprawdzić się w zupełnie nowej dla siebie roli. Wszystko za sprawą nowego sezonu reality show organizowanego przez jednego z najpopularniejszych w Polsce youtuberów, Rezigiusza Wierzgonia. Formuła programu polega na tym, że uczestnicy, którymi są popularni influencerzy, muszą nawiązywać mądre sojusze i poprawnie wykonywać zadania. Wśród nich czają się jednak osoby, które zrobią wszystko, aby sprawa nie była taka prosta. Jeśli gracze przegrają w jakiejś konkurencji, to tysiące złotych powędrują na konto przeszkadzających. Jest o co grać, bowiem do wygrania są ogromne pieniądze. W czwartym odcinku trzeciego sezonu programu uczestnicy mieli do wykonania zadanie muzyczne. Otrzymali pulę słów i mieli stworzyć własny utwór. Grupa postanowiła wykorzystać rytm hitu Ściernisko Golców. Gdy nadszedł czas prezentacji efektów pracy influencerów, mieli oni zaprezentować się przed widownią. Wszyscy byli bardzo zaskoczeni, gdy okazało się, że ich piosenkę oceniać będą założyciele zespołu Golec uOrkiestra. Pojawienie się Golców w show wywołało wielkie poruszenie wśród internautów. Ciekawe słowa, formuła też oryginalna. Widać, że flow jest, że tak powiem, bardzo młodzieżowy, ocenili występ Golcowie. Na szczególne wyróżnienie ich zdaniem zasłużyli tancerka Karolina Byrgiel, główny inicjator tekstu, Gimper oraz Kuba Patecki.